Dwa dni do rozpoczęcia sezonu L C K, a więc pora na predykcję na pierwszy tydzień tej właśnie ligi. No i po prostu omówię sobie tutaj po kolei dla Was y, dane spotkania i dlaczego uważam, że właśnie taki wynik padnie. Więc nie ma co przedłużać, y, zaczynajmy. Jesz-, jeszcze tylko szybkie wtrącenie. Zostawiajcie łapki, suby, komentarze i po prostu dawajcie znać, co Wy o tym sądzicie i w ogóle o tych meczach o, i po prostu o nadchodzącym sezonie w L C K. Pierwszym meczem jest D R X kontra Nongshim Red Force. Mm, uważam, że D R X właśnie wygra ten mecz dwa jeden. Mm, jak dla mnie, no, Nongshim nie jest, y, jakąś niesamowitą ekipą, zresztą stawiałem ich bodajże na ostatnim miejscu. I wydaje mi się, że jest w D R X dwóch zawodników, którzy pociągną tą drużynę do zwycięstwa tej serii, czyli Rascal i Teddy. Nie, Rascal nie ma już takiej estymy jakby jak kiedyś, ale to jest dalej jednak, no, dobry top laner po prostu, więc nie ma też co narzekać. No i Teddy to też dalej jest dobry A D carry, a Nongshim Red Force wydaje mi się po prostu, że ugrają jedną mapę. Nie wydaje mi się, że to by było więcej, bo no, zresztą widzieliśmy, jak to wyglądało w zeszłym roku. No, po prostu coś w tej drużynie nie działa, pomimo że grali oni ze sobą tyle czasu. No i po prostu uważam, że D R X wygra dwa jeden. I przechodząc do drugiego meczu, no i tutaj jest banger, czyli geng na T jeden. To jest właśnie w pierwszy dzień, w dzień otwarcia L C K. I dlaczego ja uważam, że T jeden wygra dwa zero? Nie jest to związane jakoś mocno z tym, że jestem kibicem T jeden, tylko po prostu uważam, że T jeden to wygra dwa zero z takiego powodu, z jakiego wygrało też dwa zero w tamtym roku na wiosnę pierwszą, e, serię właśnie na geng, czyli zmiany po prostu jakie zaszły w drużynach. W T jeden nie doszło do żadnej zmiany poza trenerem, czyli no praktycznie bez zmian, jeżeli chodzi o zawodników, a w geng doszło do dużych rotacji i dlatego uważam, że będzie dwa zero. W tamtym roku też było dwa zero w pierwszej serii, więc... A historia lubi się powtarzać, więc dlatego dwa zero dla T jeden. Wiadomo, że w rundzie rewanżowej, y, zobaczymy po prostu też, jak drużyny będą wyglądały, bo to już będzie po wszystkich meczach, y, pierwszej fazy.
I wtedy pewnie się zmieni coś. Kolejnego dnia jest, są rozgrywane też dwie serie i jest y, OK Bro na D plus Kia. No tutaj po prostu szybkie dwa zero dla D plus Kia mi się wydaje. Mm. Jakoś nie widzę chyba zbytnio jakiegoś punktu zaczepienia dla OK Brion. Tak mi się wydaje, szybkie dwa zero i, i w zasadzie to tyle. No. <laughs> Chciałbym tylko a propos tego meczu zauważyć, że to będzie pierwsza seria tak naprawdę Lucida w L C K. Grał on w tym turnieju przedsezonowym, ale no tutaj już będziemy go widzieć na swojej roli przede wszystkim. No i z drużyną, z którą no, trenował jednak i dla mnie to po prostu będzie ciekawe do oglądania w tym meczu, tak, na, <laughs> tak naprawdę. Później mamy serię K T kontra Fox. Mm, to jest akurat, czyli Fear X. To jest akurat ciekawa seria. No i tak szczerze, tutaj wydaje mi się, że to może iść w dwie strony. Do końca się zastanawiałem nad wynikiem, bo no jednak w K T doszło do pewnych zmian. Niestety mają Beryla na suporcie, ale być może Deft Beryl będzie to jakoś działać. Będą po prostu bardziej skupieni na dominacji linii w ogóle. Jestem ciekaw, jak Perfect sobie poradzi na topie. Będzie grał przeciwko Clearowi, czyli toplane'owi, który w poprzednim roku grał trochę w L C K, ale jakoś niezbyt dużo. To nie będzie jeszcze takim testem dla Perfecta tak naprawdę. Też jestem ciekaw, jak Pyosik po powrocie sobie poradzi. No i w zasadzie z K T to tyle, bo Beryla nigdy nie jestem ciekaw. Yy, jestem ciekaw w sumie tylko tego, czy będzie intował dalej, będzie można mieć z niego bekę. Moim zdaniem K T to bierze dwa jeden. Głównie przez B D D'ego i Defta. Tak mi się wydaje. Może Perfect też skeruje jakąś gierkę stopa. Być może. Wolałbym osobiście, żeby Fear X wygrało, bo nie lubię Beryla po prostu aż tak bardzo. No i Pyosika też w sumie. Mm. A z takich rzeczy no to jeszcze Execute będzie grał też właśnie w Fear X i jestem ciekaw, jak sobie poradzi. Strasznie właśnie ten taki pierwszy tydzień to fajnie jest po prostu zobaczyć, jak nowi gracze poradzą sobie w L C K. No Execute może nie jest jakimś nowym graczem, bo w L E C grał, ale no tutaj jest inne środowisko jednak.
Ale to tyle, po prostu dwa jeden K T. Następnym meczem jest Hanwha Life Esports na D R X. No tutaj sorry, no ale to jest po prostu dwa zero dla Hanwha. Jakby Doran, Peanut, Zeka, Viper, Delight przeciwko mm, Rascalowi, Sponge, Sponge'owi, Setupowi, Teddy'emu i Pleacie. No to no nie, to jest szybkie dwa zero tak naprawdę. I jakby nie ma co zbierać. Takie gierki poniżej trzydziestu minut mi się wydaje, że powinny być. I w zasadzie to tyle, no. Raczej, raczej nie powinno w ogóle dojść do jakiejś takiej sytuacji, w której D R X może, nie wiem, skombekować czy wygrać którykolwiek z meczy. Tak mi się po prostu wydaje. I tak samo powinno być między T jeden a Kwangdong Freecs. Też wydaje mi się, że to będzie dwa zero. Ym, K-, K D F jest mocniejsze od D R X, ale no... No nie, <laughs> nie powalczą z T jeden po prostu, no. Czy może jakaś jedna mapa, jakiś Kaz zrobi niesamowity early game i coś takiego, ale szczerze wydaje mi się, że to jest dwa zero i ten dzień taki jakiś akurat nudny się wydaje z mojej perspektywy. Takie wyniki, gdzie po prostu jest faworyt, który po prostu się prze-, powinien przejechać po ewidentnie słabszej drużynie. Kolejną serią do obejrzenia, do wytypowania jest OK Brion na FearX i dla, z mojej strony to jest dwa jeden dla FearX, dlatego że po prostu uważam, że drużyny z, od szóstego miejsca w dół są mm, bardzo takie zbliżone do siebie poziomem mniej więcej. W sensie uważam, że od szóstego do tak ósmego miejsca drużyny, może dziewiątego nawet, mm, mogą powalczyć o playoffy i dlatego jest dwa jeden dla FearX, moim zdaniem. Wydaje mi się, że po prostu Closer pociągnie tą drużynę. No a w, w jakąś jedną mapę, ok, Brion wygra, nie wiem. Albo szczerze chyba z Mida by musieli wygrać, albo z topa. Może jakoś Morgan, albo... No w sensie Morgan i Karis muszą pociągnąć tą drużynę. Ten botlane N V Effort, no, no nie. <laughs> No i po prostu dwa jeden dla FearX. Następną serią jest geng na Nongshim i to jest szybkie dwa zero od geng, tak mi się wydaje. W sensie no Nongshim nie ma argumentów, żeby po prostu cokolwiek chyba zrobić geng. Chyba że geng po prostu będzie miał jakiś turbo wylew, będą wyglądać okropnie z jakiegoś powodu i nie wiem, na T jeden będą dostawali turbo stompa mm, i na Nongshim, nie wiem, jakieś problemy mogą mieć ze względu po prostu na to, że ten skład się dopiero formuje tak naprawdę, więc Ale tak szczerze wątpię, żeby się wydarzyło coś takiego, że nie wiem, Nongshim wygrywa na Gen.G. No, zdziwiłbym się bardzo, więc powinienem być akurat w miarę pewny tej predykcji. I ostatni dzień L C K zamykamy spotkaniami Hanwha Life Esports na Kwangdong Freecs i D K na K T. A propos tej pierwszej serii, no Hanwha po prostu dwa zero wygrywa. Mm, wydaje mi się, że Kwangdongs mogą powalczyć niby na jednej jakiejś mapie, ale no jednak nie wydaje mi się, żeby to się wydarzyło. No nie wiem, w sensie może z... Hmm. No znowu właśnie może ten Kaz coś może powalczyć. Hmm. Bulldog na Zekę może wystać, tak, na, tak mi się wydaje. Nie być jakoś mega do tyłu. Tejun może też, chociaż te, kurde, Tejun z Andilem na Vipera i Delighta. Może być ciężko. No i ostatnim meczem tego pierwszego tygodnia L C K jest właśnie D K na K T. I to jest seria ciekawa akurat. Mm. Wydaje mi się, że właśnie D plus powinno wygrać to dwa jeden. Ale może to różnie wyglądać. Tak naprawdę też troszkę się dowiemy po pierwszych, po pierwszym meczu każdej z drużyn. No ale tak overallowo to jakby poziom D K mi się wydaje i sufit D K powinien być wyższy i to zdecydowanie. No ale nie takie historie już L C K widziało po prostu. I nie zdziwiłbym się, gdyby K T wygrało. Zdziwiłbym się, jeżeli któraś z drużyn by tutaj dwa zero zrobiła, bo tutaj akurat predykcji dwa zero, jak możecie zauważyć, jest całkiem sporo. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jakby to miała być siódma, to nie świadczyłoby to raczej zbyt dobrze, bo tu dziesięć serii jest i siedem by się miało zakończyć wynikiem dwa zero. No, też takie losowania, wiadomo, no trochę być może poddymiłem z tym dwa zero dla T jeden, ale to i tak by było sześć. Chociaż no, sześć na dziesięć to już może nie aż tak dużo, ale wracając do tego spotkania, no to mm, dla mnie D K powinno po prostu wyglądać lepiej, jakby no Ja bym na pewno na bota w tej serii nie spoglądał. Bardziej ze względu w zasadzie na supporta, bo jest Kellin kontra Beryl. E, zabawa w piaskownicy trochę. Bitwa dwóch geniuszy. Prześmiewczo oczywiście to mówię, żeby nie było. E, tu tak naprawdę będzie taki już jakiś mini test dla Perfekta, bo będzie grał na Kingena. I może Kingen nie jest najlepszym toplanerem, ale coś tam jednak potrafi. Kingen to jest taki toplaner ze średniej półki, więc no zobaczymy, jak sobie Perfekt już tutaj poradzi. Mm. Lucid na Piosika, no... Piosik ma różne dziwne piki, dziwne paffingi w ogóle, więc zobaczymy, czy Lucidowi uda się ogarnąć to wszystko i w ogóle. Matchup na midzie powinien być właśnie ciekawy, bo to Showmaker na B D D, taki już w miarę, no wiadomo, ci, oni są już od długiego czasu w L C K, więc taki historyczny matchup można też powiedzieć. Deft na Aiminga, no tutaj może być różnie, bo Aiming poprzednio miał naprawdę świetny, pomimo że ja się wyśmiewałem z jego buildu na Jinx na Worldsach, no ale kto się nie śmiał wtedy? Fani K T się nie śmiali na pewno. No ale Aiming poziomowo miał lepszy rok niż Deft i zobaczymy, czy w jakiej formie po prostu będą obaj A D carry. No partnerów na bocie do grania nie mają zbyt właśnie fajnych, bo jest no Aiming ma Kellina, Deft ma Beryla. Deft z Berylem co prawda grali już bodajże ze sobą. I też właśnie są tacy nastawieni na dominację alejki, więc yy, może z tego coś się uda, ale tak szczerze po prostu dwa jeden od K T dla, yy, ode mnie. I to tyle predykcji na ten pierwszy tydzień L C K. Yy, wydaje mi się, że mm, omówienie będzie po dwóch dniach yy, pierwszego tygodnia, właśnie omówienie tych pierwszych czterech serii, później będzie omówienie mm, tych sześciu i później będzie y, po prostu taka zapowiedź i też predykcja moje na drugi tydzień L C K, więc takie mi się wydaje, że trzy odcinki w tygodniu powinny być. Teraz to był tak mniej więcej <laughs> jeden odcinek na tydzień, ale to też po prostu związane z tym, że nic się nie działo w L C K. Jakby był ten turniej, spoko. No teraz tak naprawdę rozkręcamy się i no L C K startuje siedemnastego, więc odcinek powinien wlecieć yy, osiemnastego albo dziewiętnastego właśnie. Wydaje mi się, że nie, osiemnastego wleci mm, po seriach, gdzieś tak właśnie koło godziny siedemnastej chyba powinien być.
No i to tyle, widzowie. Dziękuję wam za oglądanie właśnie. Zostawiajcie łapki, komentarze, suby, dzwoneczki i to tyle w tym odcinku.